Bóg jest ucieczką i siłą moją, pomocą pewną w moich utrapieniach. Się nie obawiam, choćby drżała ziemia, a góry chwiały się w głębokości mórz. Choćby szumiały, choćby pieniły się wody, a góry drżały przez Jego gniew. Pójdźcie zobaczyć wielkie dzieła Pana, warownym grodem jest nam Bóg. Bóg mieszka we mnie, nie lękam się już nie. Chrystus jest w mym sercu i już się nie zachwieję, gdy szukałem Pana, a On mi odpowiedział i wybawił mnie z wielkiej niedoli. Wywyższajmy wspólnie Jego święte imię, chwała Jego niech będzie na mych ustach na zawsze. Wysławiajmy Go i radujmy się z Jego łaski, a dusze nasze niech chlubią się nim. Bóg jest ucieczką i siłą moją, pomocą pewną w moich utrapieniach. Się nie obawiam, choćby ze mnie drwiono, sąsiedzi moi gardzili mną. Się nie obawiam, choćby źle o mnie mówiono, choćby szemrano przeciwko mnie. Skosztujcie Boga, nauczcie się bojaźni, pójdźcie zobaczyć, jak dobry jest Bóg. Bóg mieszka we mnie, nie lękam się już nie. Chrystus jest w mym sercu i już się nie zachwieje, gdy szukałem Pana, a On mi odpowiedział i wybawił mnie z wielkiej niedoli. Wywyższajmy wspólnie Jego święte imię, chwała Jego niech będzie na mych ustach na zawsze. Wysławiajmy Go i radujmy się z Jego łaski, a dusze nasze niech lubią się Nim. A dusze nasze niech lubią się Nim.